Tak się zastanawiam, czy to zimno, czy wodery mi przesiąkają. No, wzmocnione drzwi. Bardzo solidne. O kurczę. Wody jest co prawda coraz więcej, ale idziemy tym głównym korytarzem, a tutaj... <laughs> Jak to Andrzej powiedział, a my jak te Rumuny z reklamówką. <laughs> Ale to ja już wam mówiłem w poprzednim materiale, że te reklamówki, one są po to, żeby w nich wodery nosić. Andrzej załatwił opeki. <clears throat> No. A my, drodzy moi, szukamy kopalni. I to naprawdę fajnej kopalni. A właściwie nie szukamy, a już znaleźliśmy. Tu jest do niej wejście. Zobaczcie. No rzeczywiście jest woda. Trzeba będzie ubrać wodery, bo bez nich raczej nie damy rady. Jest dosyć sporo. To jest wejście do sztolni. Chyba mogę powiedzieć sztolnia Hellmuth. No i przyznać muszę, że jestem bardzo, bardzo jej ciekawy. To co? Lecimy. Brzdęk. No i proszę bardzo, przygotowani do eksploracji. <clears throat> Sprzęt gotowy. Świece? Świece. Dobra. No to lecimy. Tak prawdę powiedziawszy, ubieranie kasku tutaj nie jest czymś obowiązkowym, natomiast mimo wszystko wolę jednak mieć kask założony. Tak patrzę, czy tutaj sieciarze są, żeby się nie wrąbać. No to miejsce generalnie w pewnym momencie nawet podobno miało być wykorzystane w celach komercyjnych. Jak widać na załączonym obrazku, nie zostało wykorzystane, no ale dzięki temu możemy sobie w tej chwili wejść, zerknąć. Tak się zastanawiam, czy to zimno, czy wodery mi przesiąkają. No, lecimy sobie. Zobaczcie, tutaj były... To jest w ogóle kanał odwodnieniowy. Z tej strony były takie wielkie rury i te rury odprowadzały, to były prawdopodobnie rury napowietrzające. Choć pewności nie wiem, tu z drugiej strony wolałbym... Kurde, źle założyłem uchwyt. <laughs> Haha. No to lipa jest. <laughs> Uchwyt od aparatu. Dobra, wiecie co? Wezmę aparat w rękę w takim razie. I będę w tak zwanym międzyczasie robił sobie ujęcia. Mam nadzieję, że to nie zaparowało. Jak zaparowało, O, już powinno być dobrze. No, idziemy. Wody naprawdę dużo, ale jest czysto. Ładnie wygląda sufit. Przy okazji parę fotek ładnych zrobię. Tutaj był ciągnięty prąd od tej strony. Dosyć sporo pozostałości wody. Jak widać na załączonym obrazku, mniej więcej po łydkę. No, a poza tym korytarz dosyć długi, ale później podobno są tutaj pomieszczenia. Choć patrzę na spągu, tak jak gdyby kolejka była mimo wszystko. Zobaczcie. Nie wiem, co to jest, ale wygląda ciekawie. Takie dziwne dźwięki. Przez kilka chwil nasłuchiwałem. No, widać, że zaparowane, bo tu jest ciepło tak naprawdę. Muszę przyznać, że temperatura tutaj jest bardzo fajna. Na spągu dosyć sporo jest drewnianych elementów. I dochodzimy do jakiegoś pierwszego rozwidlenia. A może to rzeczywiście był szyb. O, tu mamy jedno pomieszczenie, tutaj jest jakieś pomieszczonko. Zrobię tylko zdjęcie. Pik. Nie wiem, czy nie jest za ciemno. Udało się, dobra. A tutaj magazyn. Zobaczcie. O, nawet bardzo ciekawa rzecz, bo tu są napisy po niemiecku. A to jest jeden z magazynów. Eingang. Tu jest Eingang. Ale słychać echo bardzo mocno. Dudni w całym pomieszczeniu. Możemy tutaj efekty robić. <laughs> Ciekawe. Idziemy. Achtung! Sprengstoffe. Nie wiem, co to jest, ale wiem, że aparat mi już zaparował. Muszę go podczyścić, żeby zrobić parę zdjęć. Zobaczcie, że tu trochę chaosu będzie, ale radzę sobie jakoś. Staram się sobie radzić. Niestety nie wziąłem, to jest właśnie największy problem. Nie wziąłem mojej kamery. O, proszę. Tu są trzy pomieszczonka. Czyli prawdopodobnie to jednak nie był kanał odwodnieniowy. Próbuję zdjęcie zrobić. Udało się. Zdjęcia oczywiście znajdziecie na kanale Podróże za stówę. O, też piękne pomieszczenie z niemieckim napisem. I tu jest suchutko.
Prawdopodobnie dbali o to w tym pomieszczeniu, jak widać, żeby zaparowało, nie, żeby woda ściekała i żeby to było w miarę sucho. Pozwólcie, że w międzyczasie będę robił zdjęcia, bo miejsce jest naprawdę ciekawe. No, wzmocnione drzwi, bardzo solidne. O kurczę. Oczywiście przyłożyłem głową. I mamy kolejne pomieszczenie, w którym jest magazyn. Tu nawet zostały półki i też jest sucho. Ciekawe, ciekawe. Wygląda to naprawdę fajnie. Legary, każdy z legarów może przenieść, może utrzymać 500 kg. I tu jest to jedno ostatnie pomieszczenie. Zobaczcie, czyli musiała być kolejka, bo to są podkłady. I to jest to ostatnie pomieszczenie. Też bardzo ładne. W tym pomieszczeniu dla odmiany jest woda. Jest jej niewiele, ale mimo wszystko woda jest. Jest podobny. I znowu jest jakiś napis po niemiecku. Buch Senderaum. Bauch, Bauch. O, patrzcie, a tutaj to prawdopodobnie było okienko. Zaraz zobaczymy z drugiej strony. Ale mam wrażenie, że to jest otwierane okienko, tak jak gdyby można było podać albo przyjąć zamknięte grube drzwi. No i tutaj po lewej stronie okno. Ciekawe. Ausgang. Kolejny napis po niemiecku. Pięknie to wygląda. Robi niesamowite wrażenie. Drzwiczki bardzo niskie. Tak jak przy moim wzroście to trzeba się tu dobrze schylać.
To dziura taka była, że...
A tu Andrzej. Ha! Andrzej, wejdź sobie tutaj do tych magazynów, zobacz. Bardzo fajne magazyny. A my sobie idziemy zobaczyć dalej. O, tutaj też poukładane widzę na spągu, właściwie oparte o ścianę, podkłady kolejowe. Od kolejki, nie kolejowe, no ale to chyba mogę mówić. A swoją drogą zobaczcie, jaki tu musiał być wysoki poziom wody. Bo widać, że tej wody tutaj normalnie jest dużo. Ciekawy jestem, kto wyciągał te podkłady. Po co je wyciągać?
No tak jak mówię, to w pewnym momencie miało być nawet takim miejscem komercyjnym. Można tu było robić wycieczki. Znaczy, taki był plan. Generalnie nie wiem, jak daleko tu dojdziemy. W tej chwili czuję, że wody jest trochę więcej. Ale zobaczcie, ewidentnie to są podkłady do kolejki. Nie wiem, czy są powyciągane z ziemi, z podłogi, ze spągu, czy ewentualnie przyniesione. Ale sądzę, że zostały powyciągane. Być może ktoś, nazwijmy to, je ratuje w tym momencie. Idziemy w dalszą część tego pomieszczenia. Przyznać muszę, że wygląda to dosyć, dosyć ciekawie. Wody jest co prawda coraz więcej, ale idziemy tym głównym korytarzem, a tutaj dziwne, tak jakby obsypywało się skądś. Ja tu przy okazji trochę zdjęć robię i to samo jest z drugiej strony. Nie wiem, co za okna takie niby. No to wygląda jakby taka breja dziwna. Nie wiem, co to może być. Ten korytarz ładny, tej wody trochę się robi dużo w tym momencie. Też trzeba uważać. I tu też mam nadzieję, że to coś widać. Gdzieniegdzie jeszcze elementy kolejki. Wody już w tej chwili prawie po kolana. To muszę uważać na to bardzo mocno. Jeszcze jedna foteczka. I idziemy kawałek dalej. Tu też taka wnęka. Być może jakieś magazynowe. Tutaj okrągłe już kawałki. No idziemy, dochodzimy do jakiegoś zakrętu. Ciekawy zakręt, bo tu jeszcze wisi co nieco. Dosyć sporo elementów drewnianych. Wow. No i tam ciąg dalszy jest. Dziwne odgłosy. <laughs> Cholera. Ale tu się chyba kończy tak naprawdę część. Ta woda uderza po prostu o boki. Tu się kończy. Ja przypalę drugą latarkę, bo ta latarka, którą mam w tej chwili uruchomioną, to nie jest latarka dalekosiężna. O, patrzcie, trochę więcej myślę, że widać w tym momencie. Uruchomiłem drugą latarkę. Piękny korytarz. No, wygląda naprawdę super. To teraz to będzie mi dosyć ciężko zrobić zdjęcie. Chociaż spróbuję. Przepraszam. Zagapiłem się i zaparowany obiektyw. Trochę chaosu jest, drodzy moi, ale musicie mi to wybaczyć. No ciekawie, ciekawie. Naprawdę wygląda to W fajny sposób. Czyżby to był wagonik? Góra od wagonika? Nie, nie, to jest za luźne coś. Kurczę. A tu mamy prawdopodobnie... Znowu obróciłem. Tu mamy prawdopodobnie... Czekajcie, jeszcze tylko zdjęcie zrobię. Przodek? Wejście do przodka? Dziwne. Tylko taka dziwna breja tu jest. Nie chciałbym tam za mocno też wchodzić. No ale zobaczcie. Przyznać muszę, że robi to niesamowite wrażenie. Ja wyłączę może tą drugą latarkę, bo ona nam rozbija dosyć mocno obraz. O, i teraz będzie widać.